Witam bardzo serdecznie w 238 dniu codziennych zdrapek. Odkładam 20 zł i losuję dwie zdrapki po 10, bo taka jest stawka. Numery na dziś. Dziewiątka i przedostatni 24. Dziś wyłączyłem redukcję szumów. Ciekawe, jak to będzie słychać. Zacznijmy od mniejszego numeru, czyli dziewiątki. O, jest szansa na moją ulubioną i na trzynastkę odwrotną w numerze 9. Sprawdźmy. Zaczynamy 33, 14, obok, 17, 42, 39, 12, ponownie obok, 28, 25 obok, 49, 58, 41 nie ma. O, mamy wygraną trzynastkę. Udało się. 1 i 3. Zobaczmy, czy jeszcze będzie coś ciekawego. O, i korona od razu obok. Zatem mamy odcinek co najmniej na 0, a myślę, że wpadnie 30 zł. No co, lecimy dalej. 21 nie ma. 43 nie ma. 51 nie ma. 35 obok. 27 obok. 16 i ostatnie 24. Potrzymam w napięciu do samego końca. Przekonajmy się, czy wpadnie 30 zł, czy coś więcej. Numer 24.
A może się nawet uda, że dwie zdrapki będą wygrane w jednym dniu. Jeszcze tak się w tej paczce nie wydarzyło. 52. Zaczynamy boczkiem. 23. 54. 43. 37 obok. 48. 38. 57 obok. 18. 26. 41. 12. 31 ulubiona, 30 zł. 39. 53 i ostatni rząd. 34, 25, 15, 13 i 47 obok. Zobaczę kontrolne, bo ostatnio zbyt często się mylę. Różne. Zatem przejdźmy do odsłonięcia wygranych na dzisiejszy dzień. Czy się okaże na plusie, czy nie? I poproszę Ciebie o zostawienie lajka, jeżeli odcinek Ci się podobał, i subskrypcji, jeżeli nie chcesz przegapić jutrzejszych zdrapek. Zacznijmy od korony. 10 zł i w trzynastce 10 zł. Zatem mamy odcinek za darmo. Dwie dyszki wygrane, dwie dyszki odłożone. 238 dzień. Dwie dyszki odłożone. 6. O, to już będzie 6. 6, 6. 0, 3. I wygrane 4, 6. O, prawie 2000 różnicy. Tyle już w plecy jesteśmy. Ja jestem. <laughs> Okej, dobra. 4, 6, 5. 2. Dziękuję za uwagę dzisiejszą i zapraszam już jutro. Cześć!